Moi drodzy, witam w mojej kuchni. Dzisiaj zrobimy sobie danie tak zwane chińskie. Mieszanka chińska jest, sos słodko-kwaśny, ryż. Ktoś pomyśli, co ty będziesz znowu gotował, a będę pewną rzecz robił. Po prostu czasami mam dość żarcia zupek chińskich i tych wszystkich wynalazków z kubeczka, zupek błyskawicznych, więc y, lepiej czasami sobie kupić coś takiego, to jest o wiele zdrowsze niż y, to jedzenie takie na szybko, bo to, to sobie zrobimy, to trochę potrwa zanim to zrobimy, ale mamy chociaż troszkę to zdrowe niż to jedzenie tak zwane z papierka. Dzisiaj to, co dzisiaj zrobimy, to będzie tak zwany Chińczyk postny. Dlaczego? No bo nie mam niestety mięsa. Nie starczyło mi kasy, dlatego kupiłem tylko o takie coś, mieszanka chińska za trzy pięćdziesiąt, sos słodko-kwaśny za pięć złotych, ryż to miałem w domu, jeszcze mi się został niestety mięsa mi nie starczyło kasa, w domu też nie mam, to będzie taki postny Chińczyk. No a tu Coca-Cola to sobie kupiłem po prostu do picia, żeby nie było, nie, to nie jest lokowanie produktu. Zaczynamy się do, zabieramy się do gotowania. Pierwsze co trzeba zagotować, ryż. Pierwsze co to ryż trzeba zagotować. Tu już jest wrzątek, także lejemy. Trzeba zagotować ryż. No myślę, że jedna torebka powinna wystarczyć. Wrzucamy. No to może kurde wezmę jakąś łyżkę, się kurde poparzę. O, dobra. No i oczywiście to trzeba zalać wodą przez około piętnaście. Dobra, jest. No i skoro to tak jest, włączamy palnik na gazowy i około piętnastu minut w tej wrzącej wodzie się to nam będzie gotować. Oczywiście zakrywamy. Jest jedenasta dwadzieścia, yy, przepraszam, trzydzieści, czterdzieści pięć musimy to wyjąć. A więc yy, dobra, w tym czasie, dobra, tu się będzie gotować ryż. W tym czasie przygotujemy sobie patelkę. Teraz będzie profesjonal, moi drodzy. Patelnia, nie będzie gotowania na wodzie jak ostatnio. Jest patelnia. Yy, najpierw oczywiście trzeba wylać olej, sobie przygotowałem. Rozprowadzimy sobie. Trochę więcej tutaj dałem niż w przepisie, bo w przepisie jest napisane, żeby dać tylko yy, Cztery łyżki, ja tu dałem pięć tego oleju, bo kurde, lepiej wolę więcej niż to, że nie chcę tego przypalić tak jak ostatnio. Dobra, mamy patelkę. A więc co, teraz sobie Chińczyka rozpakujemy, żeby on trochę odparował. Dobra, gdzie jest teraz nożyczki? O. Dobra, odpaczkujemy sobie Chińczyka. Teraz w Biedronce była promocja, kupiłem za trzy złote akurat to yy, będzie. To jest mieszanka chińska, mieszanka warzyw z kiełkami fasoli, mung i grzybami chińskimi mun. A więc mamy mieszankę chińską, więc trzeba to dobrze przygotować, bo z... O, dobra. I to będziemy zaraz... Ojej. Kurde. No, sporo tego jest. No, wszystko wyleciało. Kurde, żeby nie było. Trochę to nam od... Żeby ta woda, no to wody na pewno będzie dużo fest, ale żeby to troszkę sobie odtajało. Tak to będzie się prezentować. Zobaczymy, jak tam nasz ryż. No jest godzina jedenasta trzydzieści, więc musimy czekać jeszcze trzynaście minut. Dobra, ryż się gotuje. Niech się ładnie zagotuje. Ja do Was powrócę zaraz, jak się ryż ugotuje, bo tu już będę to łączył, wszystko tam, to ja będę podsmażał. Poczekam, aż tu się zagotuje ryż i sobie będę podsmażał tą mieszankę chińską. A więc widzimy się już za chwilę. Dobra, słuchajcie, ryżyk jest ugotowany, także teraz czas na chinola. Dobra. Odpalamy. I to na małym ogniu, no nie będę smażył na innym palniku, bo mi tu... Dobra, ten może być. Teraz czekamy, aż się to wszystko rozgrzeje. No i zaraz będziemy to mieszać, no i dodawać przyprawy. I tak to, moi drodzy, wygląda. Sosu nie będziemy żałować, ryżu tak samo. Ryż troszkę przestygnie. Udało mi się znaleźć, o, łyżeczkę, to sobie będziemy mieszać. Może teraz zaczniemy, bo to, to już się, kurde, zaczyna. Teraz to zacznie się smażyć ładnie. Ale zmrożona kość. To czekamy chwilę. O. Dobra. Musi się rozgrzać patelnia też. Tam pisały, że na rozgrzaną, ale ja już tak wrzuciłem już. Mówię, dobra, tak już się podgrzeje. Dobra, już, już bierze patelnię, bo już widzę, yy, para leci, dymek. Dobra, to już widać, bierze.
Ładnie się zaraz to wszystko rozgrzeje. Dodamy sobie sosidła. No i oczywiście ryżu, ale to za chwilę. W sensie najpierw trzeba ryż dodać. Później sos, ale zanim to jeszcze to musimy przyprawić. Musimy to przyprawić. Czekamy, ja to pomieszam, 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 bo już się ładnie bierze. Dobra, dobra, jest git. Będziemy smażyć dwadzieścia minut, a nie kurde piętnaście. Bo nie rozgrzałem patelni, no już trudno się mówi. Dobra. Teraz słuchajcie, włączam pauzę, jak to trochę dojdzie do siebie, to odezwę się z powrotem, więc za chwilkę do was dołączę. No słuchajcie, już mi się ładnie zaczęło smażyć. O, już słychać skwierczenie. Ach. A i jedzonko będzie, będzie, moi drodzy, będzie. Dobra. Kurde, trochę krzywo kamera stoi, to zaraz. Zacznijmy to mieszać powoli. No i trzeba to doprawić chyba, nie? Co ja tu mam za przyprawy? Oż kurde, mi na łeb spadło. Niektórzy to wina dodają do tego, ale ja to nie jestem aż takim smakoszem. Wolę normalnie sobie zjeść. Dobra, dodamy trochę magii, polskiej przyprawy. Nie żałujmy, bo trochę więcej tego trzeba dodać. Dobra. Nie mam chili niestety, papryczki, no ale już mówi się trudno. No już ładnie już ubierze, bo już woda odeszła. Teraz to musi trochę dojść do siebie. Pomieszamy, pomieszamy. O, ładnie. Trochę soli dodamy ziołowej, bo już próbowałem jedno warzywko, to to nie jest aż tak słone. Teraz trzeba doprawić. Nie mam aż tylu przypraw, ale trochę trzeba doprawić po swojemu. Miałem chili gdzieś, ale już, już nie mam. A miałem, dobra. Wystarczy, nie będziemy więcej, bo jeszcze później trzeba doprawić, jak się ryż wrzuci. Coś jeszcze mam? No nie. Także, dobra. Robimy, robimy. Robimy, robimy. Dobra, tłuszczyk ładnie. Dobrze, że więcej dodałem, tak to to mi się nie przypali. Ja już ładnie wzięło. Zobaczymy, czy już dobre jest. No, marchewka już doszła. Musimy jeszcze chwilę poczekać, ale poczekajcie. No, musimy jeszcze trochę to podsmażyć.
Ile to? E, to jeszcze z dziesięć minut. dziesięć minut. Dobra. dziesięć minut, ładnie to trochę pomieszamy. To się faktycznie nie spaliło. Trzeba to ładnie rozłożyć. O. Dobra, no już ładnie się smaży. Smaczek też już dobry jest. Dobra. Dobra. Niech się trochę tak przesmaży. A ja jeszcze tu jedną rzecz sprawdzę. No, teraz to już ładnie zaczynają brać. Dobra. To ja tu usmażę i zaraz włączę, jak będziemy sobie dodawać ryż. A więc za chwilę się widzimy. No słuchajcie, jedzenie już jest git. Bo już się smaży szesnaście minut. Prawie. Zresztą sprawdzę, czy to już się długo usmażyło, czy nie, bo tu grzyby są, a grzyby trzeba dobrze usmażyć, bo później można kurde zatruć się grzybami surowymi. No. Dobre jest. Dobra. Niech się ten jeszcze smaży. A my przechodzimy do ryżu. E, może wyłączę, bo to kurde. Dobra. Teraz sobie zrobimy. O, i zaraz będziemy to podsmażać, bo to z tym ryżem teraz. Dobra. Bierzemy ryż. Najpierw trzeba rozciąć. Kurde, nie z tej strony. O. Czekajcie chwilę. O, jest, dobra. Musiałem wyłączyć na chwilę palnik. Teraz. Ech, ten kurde ryż jest trochę gorący jeszcze. Nie zdążył ostygnąć, ale to dobrze z jednej strony. Ach, cholera. Dobra. Jest, jest ryżyk, okej. Dobra, tu pies zeżre. No trochę upadło, tylko to pozbieram, to mu na później zostawię. O. Dobra. Włączamy z powrotem.
Okej. Teraz to rozbijamy ładnie. O. I mieszamy ładnie z tym, z tym ryżykiem całym. O, i zaraz będziemy mieli całe danie. No, zaraz sosu dodamy. O. O, i teraz jeszcze, żeby to się za ładnie podsmażyło. I kurde, będzie Chińczyk lepszy niż u Chińczyka. U niego w restauracji. Ale na pewno taki sam smak nie będzie, żartuję. Tam to chociaż... Tam inaczej to robią, to jest, wiecie, takie jedzenie sklepowe. No tam w restauracji chińskiej czy barze to oni tam umieją to robić, ja to robię tak jak potrafię. No. Dobra. Yy, teraz jeszcze trochę mu dam. Yy, już Maggi mu nie będę dodawał, bo to w końcu kurde nie wyjdzie dobre danie. Będzie mi smakowało jak rosół. Trochę jeszcze o. O. No. Nadszedł czas, aby dodać sosu. Jeszcze zobaczę, jak to smakuje. Mm. Bon appetit. Dobra. Lejemy cały sos. Nie oszczędzamy. Ja to jeszcze naleję i to wypłukam, bo to szkoda trochę tego. Teraz to mieszamy z tym sosidłem. O. Ale to pachnie, no ludzie, mówię wam. O. Nie no, Chińczyk świetny wyjdzie, muszę wam przyznać. O. Aż cholera, upierdzieliłem jeszcze. Nie no, ale Chino to będzie ekstra klas, tylko że szkoda, że mięska nie mam. No chciałem kupić sobie e, pierś z kurczaka, ale kurde kosztowała dwie dyszki w Biedronce, czajcie to. A jeszcze wcześniej to można było za dyszkę kupić, ale ja miałem tylko dwanaście złotych. To kupiłem tą małą kolkę, ten sos słodko-kwaśny, no i mieszankę warzyw i to tak naprawdę wszystko. No, dobra, no zobaczcie, jak to pięknie wygląda, no ludzie, no. A jednak dodam jeszcze trochę Maggi, żeby nie było. Jeszcze troszkę dodamy do smaku, żeby było. O. Ale to kurde będzie event, moi drodzy. Taki zapaszek się unosi tutaj, że hej. Dobra, zobaczmy smak. Mm. Ole dobre. Mm.
Muszę powiedzieć, że takie drugie gotowanie na kanale można uznać za udane, ale tak dobrze smakuje. Jeszcze trochę pomieszam, żeby to ładnie, o jeszcze cholera, zasmażyło się. Nie no, ale zapach event normalnie super jest. Mm. Sosik słodko-kwaśny. Dobra, koniec. Wyłączam palnik. Teraz dajemy talerz. No i dobra, to sobie tu włożymy, to posprzątam, dobra, to dajemy talerzyk. Cholera jasna, na łeb mi spadło. Ach. Damy sobie, o, na talerzyk. O. I moi drodzy, mamy super danie za około trzynaście złotych. Mamy kurde event. Mamy event. Dobra, nakładamy. I to jest, powiem tylko tyle, że to, co ja tutaj <laughs> zrobiłem, to jest na, dla dwóch osób. Ja to sam akurat zeżrę, bo jestem tak głodny. Przepraszam, zjem. Świnia żre. Sam to zjem. Bo kurde, jestem taki wygłodniały, że hej. Ale danie jest super, no zobaczcie, no kurde. Tak dobrze wyszło, tylko że szkoda, że mięska nie ma, jak już mówiłem. No z mięsem byłoby o wiele lepsze, no. No ale Rumcajs ma mało pieniędzy. Jak na razie. Dobra. Reszta na później. No i zobaczcie, takie oto danie mamy za bezcen. Bo to kosztuje, <laughs> jak już mówiłem, trzynaście złotych. A zobaczcie, mamy to samo co w Chińczyku, tylko że no mięska nie ma. No prawie to samo, bo to naprawdę już smakiem się troszkę będzie różnić, ale naprawdę jest na obiadek bardzo dobry. Kto przestrzega postu, bo teraz mamy post czterdzieści dni Wielkiego Postu, to można powiedzieć, że to jest super danie, bo jest bezmięsne, nie jest, nie jest aż tak wysokokaloryczne. Kto pości, tak jak na przykład ja, to sobie może takie coś zjeść. No akurat dzisiaj no nie miałem hajsu na mięso, a tak to bym sobie z mięsem to zrobił. Ale, że tak powiem, taki postny Chińczyk, yy, można powiedzieć, sprosta wasze zadania. Tak to wygląda. Ja wam dziękuję za obejrzenie. Piszcie propozycje, co, yy, co mogę ugotować, yy, jakie pomysły macie, co bym mógł ugotować. Na pewno jakąś kuchnię zrobimy taką stricte wojskową, co tam w wojsku jedzą. A ja teraz kończę, biorę się za jedzenie tego, a więc dziękuję i widzimy się niedługo w kolejnym odcineczku. Siemanko!